Tu taka ciekawostka. Tu są domy, tu jest taka jakby uliczka i tam jest droga główna, ale teraz chcę wam powiedzieć, że ta ulica to nie jest jako osobna ulica, tylko to należy do tamtej drogi i to, co tu jest, należy do tych domów. I zaraz zobaczycie, co tu się wyprawia. <clears throat> Kawałek dalej, mam coś do pokazania. Tu Sebek na mnie czeka, bo zaraz idziemy do roboty. O, zaraz dogram. A tu taka ciekawostka. DPF się mi zaczął wypalać u klienta pod domem. I chmura, chmura za mną. <laughs> To tak słabo widać, ale widać, no. O, z tej strony teraz. Zależy, gdzie wiatr dmuchnie.
Co wcześniej?
Wcześniej tu jechałem tą ulicą i się mi DPF zaczął wypalać, więc nie...
PDF.
PDF, więc nie zdążyłem nagrać do końca. To właśnie mówiłem, że do tych domów należy ta ziemia po przeciwnej stronie drogi. I teraz zobaczcie, jak sobie sąsiedzi koszą trawę. Wykoszone. Niewykoszony pasek. Tu wykoszone, <clears throat> a tam dalej już zarośnięte krzakami. Kto mądrzejszy, to krzaków nasadził i spokój ma. Nie musi kosić.
Każ jedziesz?
Sebku, bo tam widziałem, że diaksem tniesz, nie masz osłonę na diaksa.
Nie, nie używam.
Ale i tak jest. Zobaczcie, co Sebastian ma na oczach. <laughs> To jest w ogóle szok. A osłona na diaksę, kątówkę jest tu. <clears throat> Musimy się pozbyć tego pionu całego. Tu jest trójnik. Wyjechać z tym z domu. Wywiercić na... O, teraz nie, to nie wiem, czy mnie słychać, ale tam za tym krzakiem odkopać, połączyć na nowo kanalizację całą i powinno być bajlando.
Uwaga, bo będzie po głowie, żeby ci kamień. Ła!
Teraz jak mi to tu spadnie, ciekawe, czy to nie poleci.
Rwij to.
I gotta move on. I gotta move on. I gotta move on. I gotta move on.
Szef.
Kręci się?
Niedawno, jak się pojawiło nasze nowe intro, to taki właśnie kolega już teraz, Sebastian, który pracował w wodociągach, przyjechał nas odwiedzić i mówi, że chłopaki, nie kupujcie kluczy do otwierania studzienek, tata wam przywiezie z roboty. I właśnie Sebastianie dziękujemy, bo właśnie się przydały po raz pierwszy.
Nam przywiózł.
Także mamy ładnie studzienkę otwartą. Klucze się przydały. Dziękujemy.
Trzeba przepłukać.
Tam przerabiamy kanalizację, a że nam tam się wsypało troszkę dziadostwa do...
Syfu. To Marek tu wejdzie teraz i to będzie łapał, ja będę przepłukiwał.
To zobaczymy, co tam pójdzie, bo ja myślę, że to tam większość...
Mogę się tam wysikać do tego?
Ja może tam leci.
To się tu patrzy, się będzie lało.
No a to może nie przepać, wiesz, twoje ciśnienie. Chyba że masz ciśnienie jak ten...
Jak Kerszer.
Jak Kerszer na końcu to.
Tu mają wodę.
Ja, tam jest ten. Zaraz wiaderko wody przepłuczemy i składamy to z powrotem, jak będziemy mieli pewność, że to jest drożne i nam tego nie zatkało. Także szybka piłka, poskładać. Szybka piłka, dzisiaj pewnie tego nie skończymy. <laughs>
Dobra, w środku to wygląda tak. Wyrwałem ten boks, który tutaj był. Tu mamy zasilenie, wodę do kibelka. Tutaj kanalizacja wychodziła. No tak ciulato to zrobili, wywiercili. Tutaj ten joist też tak krzywo idzie, więc za bardzo tutaj manewru nie mamy. Trzeba będzie to jakoś tu urzeźbić. No i to jeszcze z umywalki odpływ jest. Trzeba będzie tu wyciąć deskę, wkleić mufkę, rurkę na prosto i tam kolanko i na zewnątrz, żeby to wychodziło prosto. Że trochę przerabiania jest. Myślę, że to szybciej pójdzie, no ale niestety raczej nie bardzo. Darmo. Trzeba robić. Au. Piątek rano. Tutaj już zobaczcie, dlaczego nasz kanał się nazywa Messy Builders. Patrzcie, jaki bajzel.
Nie nazywa się tak dlatego, nie kłam.
Jaki bajzel tutaj w busie ma.
To nie jest bajzel, tylko to są boksy po prostu nie poukładane tak, gdzie powinny być. Zaraz tego boksa wrzucę na tamte
Czyli bajzel.
Harmonijny nieład.
boksy, pospinamy i z rurami trzeba wyjechać na robocie tamtej.
Tak se to tłumacz.
Tak, to nie jest... To jest wszystko... Mogło być troszkę lepiej, ale <laughs> tego typu.
Harmonijny nieład.
Tego typu. Tego typu, że
Jaki plan, Marku, dzisiaj? Rozbieranie szopki i skończenie kanalizacji. I weekend.
nasz kolega tu, który nie chce być widziany,
Kolega, który nie chce być kamerowany, to na razie nie kamerujemy, ale może chociaż cześć powiedzieć, nie?
Może powiedzieć.
zajmie się rozbieraniem szopy.
Weź to tak, brać. To ci dziękuję. Dobra, nowa kanalizacja prawie zrobiona, tylko trzeba tam zamurować jeszcze i uchwyt dać u góry. I co? Dach zrobiłem, wymieniłem dachówki, żeby dziury nie było. A tu wam pokażę, jak szczur przegryzł. Patrzcie się. Jakiś debil włożył właśnie spirał, znaczy spirał, nie wiem jak to się w Polsce nazywa. Tutaj flexi pipe do podłogi. Szczur sobie wlazł, wygryzł w tym, wylazł do góry, było drugie flexi, które jest tutaj, też wygryzł. Teraz mamy z twardego plastiku, że nie ma bata, żeby się przez to przegryzł.
No i tyle. Czekam na Marka, to jego działka dzisiaj, żeby to tutaj zamurował. Ja już w środku kibel nowy założyłem, znaczy nowy, najtańszy ten kibel jaki jest, żeby mogli tylko używać do czerwca, bo w czerwcu będziemy, czekajcie, na mordę sobie obrócę. W czerwcu będziemy tutaj robić nowy kibelek cały, płytkować podłogę nową, także to jest tylko taki tymczasowy, żeby do czerwca wytrzymał. A na dole mają drugi kibel też. Tyle. A jeszcze wam dzisiaj materiał trochę nagram, bo jadę na południe do Devon na karawan, także coś wam jeszcze dogram. Materiał trochę później dzisiaj wpadnie wieczorem, ale mam nadzieję, że wam się będzie podobać. A od poniedziałku ruszamy z dobudówką. Au!
Zgnilizna. Szczury, dziury, no syf. No i spójrzcie na to, takie rzeczy się dzieją, jak szopa stoi za blisko ogrodzenia. Nie ma wentylacji, wszędzie pleśń, płot do wyrzucenia, do wymiany, syf.
Siemano, i tu w tym miejscu jeszcze 3 godzinki temu była szopka, zgniły panel, wszystko usunięte, pozamiatane, wyczyszczone. Jeszcze musimy teraz skoczyć po nowy panel do płotu, założyć i bajlando gotowe.
No siemano, mamy kurna sobotę rano. Sorki, że nie wrzuciłem wczoraj filmu, ale przyjechaliśmy na kemping tu z dzieciakami i kurczę, w nocy przebiliśmy oponę, co się okazało rano. Musiałem teraz jechać ją naprawiać. Nie dało się naprawić, nie mają opony zastępczej, więc jadę na dojazdówce. Pokażę wam, jaka tu jest droga dojazdowa do tego kampingu. Patrzcie się na to. To nie ruszam telefonem, tylko takie dziury są. Masakra. Masakra. Ciekawe, czy to w ogóle na sezon coś z tym zrobią, czy to poprawią. Bo jak nie, to będzie pełno dziurawych opon. A to nie tutaj rozwaliliśmy, rozwaliliśmy na większej drodze. Wczoraj lało wieczorem, jak jechaliśmy i kurna nie było dziury widać. Jak wpadłem w dziurę, jak dupło, to myślałem, że kurna felga pęknięta. No ale na szczęście nie pękła felga, ale opona, balon się zrobił na sidewallu, na boku. No i niestety do wymiany.
Trzeba będzie na dojazdówce wracać do domu, bo dopiero w poniedziałek jakieś będą otwarte warsztaty. Dobra. Mam nadzieję, że Wam się spodoba materiał. Pozdro. Się nazywa miejsce, w którym jesteśmy. Nie wiem dlaczego, ale po polsku też to jest tutaj przetłumaczone. Nie wiem, czy tutaj dużo Polaków przyjeżdża, ale miło. Miły akcent. A tu Wam jeszcze pokażę, jak wygląda miejsce. Są łazienki. I tutaj pole, gdzie nasza marka przyczepa stoi. I tam w niej siedzimy.